Witajcie na kanale Komiksomania. Ci, co mnie obserwują, to już wiedzą, że na tym kanale kupuję komiksy nowe, kupuję komiksy stare, robię różne takie zestawienia, prezentacje, porównania i w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się komiksom z TM-SEMIC związanych z widocznymi tu dinozaurami z Parku Jurajskiego, gdyż mam tutaj jeszcze jedną paczuszkę właśnie dopełniającą serię. I przejdźmy do rzeczy. Komiksy z TM-SEMIC wystartowały u nas w 1993 roku. TM-SEMIC wydał adaptację kinowego hitu Stevena Spielberga, który znowuż zadoptował książkę. Ponoć dużo bardziej agresywną i mniej przyjazną małoletnim widzom. Cały film zmieścił się w 4 zeszytach. Tak, podzielili film na 4 pojedyncze zeszyty. Mam tutaj 3, ale zaraz wyciągniemy to. Ja jeszcze pamiętam dokładnie ten film, gdy oglądałem go na spiraconym VHS-ie. To było coś. Jeszcze pamiętam z innej wersji Jurassic Park, z takiego albumu. Od razu go pokażę. To też z tamtych lat. Kupiony w szkole. O, jest jakaś naklejka, akurat mi się trafiła. Była taka inicjatywa w podstawówce, można było nabyć taki album, chodzić i kupywać naklejki. No, mnie to jakoś tak nie porwało, ale album i chyba kilka saszetek sobie kupiłem. On o dziwo przetrwał te 20, no już to można powiedzieć 30 lat. Jest. Wyciągnąłem go dlatego, że to jest firma Topps, która także wydawała komiksy. Ale to już za chwilę. Może otworzę tą paczkę. Miejmy to już też z głowy, skompletujmy. Pewnie bym nie pomachał tymi komiksami, gdyby nie to, że nabyłem sobie właśnie ten ostatni zeszyt, żeby dopełnić sobie kolekcję. No dużo tych zeszytów w TM-SEMIC nie było, tych komiksów z dinozaurami. Oczywiście można powiedzieć, że tam Punisher trafił na wyspę, w świat dinozaurów, X-Meni. No, Superman miał świetną przygodę, mało się nie hajtnął na takiej wyspie z dinozaurami, więc się działo wtedy. Ok, to jest numer 43. I zacznijmy właśnie od nich. Może wgląd od pierwszego. Po kolei. To jest mój pierwszy raz, który go widzę. To jest... Zobaczymy, jak on będzie się prezentował. No trochę wydałem za ten komiks, żeby dokończyć. No, ogólnie wyszło mi z wysyłką 15.
Trochę dużo, ale chciałem to mieć. No wiele razy, jak już wiecie, kupuję te komiksy TM-SEMIC w bardzo promocyjnych cenach, ale no tak jak mówiłem, no jak czasami chce ktoś dokończyć swoją jakąś daną serię, brakuje ten zeszyt 2, to można wtedy sobie tam no, rzucić więcej tych pieniędzy. Wyrzucić więcej i wtedy no, domykamy po prostu. No tu mamy znaną z filmu scenę, wjazd Jurassic Park. Jak na adaptację to no nie był to najwierniejszy chyba komiks. Tu widzę różne takie inne. A nie, tu pamiętam, opowiadał młodemu chłopakowi o pazurze raptora i tu widzimy to, co się rodziło w głowie młodego chłopca. Okej, ale co dalej? Jest ten wlot. Ja już przeczytałem te trzy jakiś czas temu. No teraz będzie okazja, żeby sobie dokończyć. O, okej, to już był koniec. I to pewnie, to jest po prostu, były 4 zeszyty i Semic to złożył, nie składał tego, po prostu każdy zeszyt dostał swój numer. Komiks dostał także dodatki. Tajemnicze Parku Jurajskiego, część pierwsza, czyli będzie to kontynuowane. Jest tu od razu zapowiedź zeszytu numer 2 i inne reklamy. Jeszcze tak wgląd. Gil Kane, rysunek. George Perez. Cóż, no, czy to ten George Perez? Top Comics, czyli podobnie jak w kolejnych zeszytach, które mamy z tej serii, z tego świata, Top Comics odpowiadał za jego dystrybucję. I zeszyt numer 2. Tu się nic nie zmienia. 93 rok. I u nas także był to 93 rok. Mamy tu ciąg dalszy z brachiozaurami. Poznanie tutaj historii tworzenia dinozaurów, narodziny i zaczyna się wycieczka. I Aha, i tutaj scena z Triceratopsem, którą dobrze chyba pamiętam, co tam było. Jest tu jakiś szkic i dalej kolejne zdjęcia i artykuły oraz zapowiedź kolejnego zeszytu, w którym już jesteśmy. Numer 3, filmowy hit w wersji komiksowej. Numer 3 z 93 roku. Nie mogę Wam teraz powiedzieć, jaki to był, czy to był miesięcznik, dwumiesięcznik, czy jeszcze inaczej, ale fajnie, że było. Rysunki dalej te same. Gil Kane, George Perez.
Tu coś mi wypadło. To wszystko się zgadza. Jest tu nawet ta dosyć ciekawa scena z gościem na klopie, ale nie widzimy, jak go zjada. Chyba nikomu nie zaspoilowałem tego filmu. Na dzień dzisiejszy to chyba każdy zna tą klasykę, ten bardzo dobry film i świetny szkic. To jest mega. T-Rex. O, tu kolejne, ale tamten jest fantastyczny, no ale nie mamy za to nic z planu filmowego. I kolejna część, oczywiście są zapowiedzi, tu nie wiem, jakaś kartka nie moja, jeszcze chyba poprzednika. I tu jest finał. No dla mnie to jest też wgląd. Pierwszy raz numer 4, czyli już ostatni. Tu mamy akcję z tyranozaurem, aż po finał w kuchni z raptorami. I na tym chyba by się skończyło. Tak, odlatują śmigłowce. Klasyka. Helikopter ucieka i mamy dalej, podobnie jak w poprzednim numerze, tylko szkice. Czy takie powiedzmy rysunki, oczywiście zapowiedzi innych komiksów TM-SEMIC. To się skończyło w 93. Następnie w 95 mamy tu jeszcze dwa zeszyty z serii Raptor. Raptor, seria oczywiście Jurassic Park, czyli 2 lata musieliśmy poczekać, aż kolejne, o a tu król przyszedł. O, miałem o nim też wspomnieć i wspomnę, ale to pod koniec. A tutaj powiem Wam, że no, chyba graficznie wygląda trochę ciekawiej, choć może się nie wszystkim podobać, bo nie jest to takie może aż czytelne, a może i zbliżone. Tutaj jest też tylko jeden zeszyt, więc tylko dostaliśmy dwa z tej serii i na tym się skończyło. Jeszcze tak zaglądnę. Tu jest TM-Semikowa zapowiedzi. Można było się obkupić. Kacper, mam też tą zeszytówkę. I kolejny, to już jest finałowy numer. Oczywiście oficjalna kontynuacja filmowego hitu. No, oficjalna, komiksowa. Wiadomo jak to z tymi oficjalnymi kontynuacjami, które nie trafiają do kina, a trafiają w komiksy, książki. Fani Star Wars coś o tym mogą powiedzieć. Oczywiście to nie miała być szpila. Oczywiście komiks miał być kontynuowany, ale się już to dalej no nie udało. Fajne zapowiedzi. Moja ulubiona konsola przy okazji.
Czyli tu już mamy 6 zeszytów serii i siódmym była adaptacja drugiej części, czyli Zaginiony Świat Jurassic Park. Oryginalna adaptacja filmowego mega hitu. Niespodzianka dla dzieci i młodzieży. TM-SEMIC. No, to już jest taki format typowego wydania specjalnego. Mamy grzbiet, nieco grubszy tutaj okładka. Mamy tutaj wpis i mamy tu, o, no w filmie nie miał wąsów <laughs> Jeff, a tu jednak ma. Ale może nie wiedzieli albo nie mogli korzystać z takiego wizerunku. Są różne tutaj, mogą być tu różne kruczki prawne po prostu. I to jest adaptacja. O kurde. Rozlatuje się w rękach. O, lata robią swoje. Tu jest koniec. Zapowiedź Spidermana, reklama Spawna przy okazji. W 97 tak startował. Czyli tu mamy wszystko, nie dzielili już tego na zeszyty. Nie widzę, ile tych zeszytów tu wchodzi. No nie mamy tutaj praktycznie żadnych takich notek. Dobrze pamiętam, to tu nic nie było w środku. Żadnych takich stron klubowych. Nie napisane jest więc też, ile to zeszytów, ale zakładam, że to są po prostu 4. Taki coś ala 100 stron będzie tu, więc pokrywa się. I to by było, jeśli chodzi o dinozaury w TM-SEMIC wszystko. Był jeszcze jeden. Tada! Godzilla, no dobra. To nie jest dinozaur, ale tak sobie od razu pozwolę zaznaczyć. Dark Horse Comics. TM-SEMIC oczywiście to wydał. Fajna krecha czarno-biała. Są przerośnięte dinozaury. I tym miłym akcentem zakończę dzisiejszą pokazówkę, unboxing. Dziękuję, zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Widzimy się wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.